Obracamy się.
Powalili.
Ty. Wiesz, z czym mi się kojarzysz? Z reklamą e, świstaka, co siedzi i zawija tak e, czekoladki w te sreberka.
Z czym?
U was była taka reklama? A świstak siedzi, Milki.
No coś takiego kojarzę.
No.
Ale to mnie przypomina takie, wiesz, takie lody, taki kolorowy. Czegoś takiego będzie. Do tego, do tego.
Zdradzisz, co robisz?
Zobacz. Tyle tutaj naprzygotowywaliśmy różnych składników do takiego projekcika.
Mhm.
A jeszcze, a jeszcze, um,
Co jeszcze? Co byś chciała? Wszystko tam leży.
tak, oprócz najbardziej ciekawego składniku.
A. Mm.
Voilà. Mamy wszystko opisane, zaprezentowane
Hmm.
po kolei. I to też
I to co? Ląduje w pudełku. I co się będzie dalej działo, jak wyląduje w pudełku?
w pudełku. A
Jak ja dostanę takie pudełko, to co mam z tym fantem zrobić?
słuchaj, no naj, najważniejsze się ucieszyć, że masz, <laughs> że masz taką niespodziankę spakowaną i tam nie wiadomo co.
<laughs> Ucieszyć. <laughs> Ja chyba... Aha.
No a później to się otwiera i widzisz.
Czy my będziemy to, słuchaj, przepisywać na receptę? Bo to jest taki lek na pandemię.
E, chyba musimy opracować specjalny formularz <laughs> recepturny <laughs> i będzie, bo to tak naprawdę.
Recepty i będziemy przepisywać, artboxy będziemy przepisywać na receptę.
E, tak, to nasz przepis na artboxy.
Jak ktoś się będzie... No i w artboxie będzie wszystko. Będą igły, szpilki, tutaj akurat podstawa jeansowa.
To jest bardzo ważny składnik, bez którego e, niemożliwe powstanie czegoś takiego.
No.
Nasze to. A tutaj przepiękne spakowano. I Każdy drobiazg ma znaczenie.
Mhm.
O, każdy drobiazg o wysokiej wartości estetycznej.
Mhm. I to wszystko będzie na receptę, na poprawę humorów, sytuacji, w jakiej się teraz znajdujemy.
I razem powinien, tak, na walkę z depresją.
Tak. A powiedz mi tak, dobra, dostanę takie pudełko. W tym pudełku rozumiem, że to jest instrukcja.
Jest instrukcja, którą rzeczywiście e,
Tak. Czy ja jeszcze do tej instrukcji cokolwiek będę potrzebowała? Czy jeżeli dostanę w tym pudełku materiały, bo rozumiem, że to są materiały do wykonania tej bransoletki i dostanę tą instrukcję, czy ja jeszcze będę musiała się z kimś kontaktować, czegoś dopytywać, czy sobie poradzę?
absolutnie tu jest wszystko, czego potrzebujesz dla wypełnienia tego projektu.
Aha.
I jeden kontakt to tylko, żeby się pochwalić,
Co wyszło?
co wyszło. I to jest też ważny składnik.
No myślę, że tak.
Ale to będzie chyba organizowane specjalnie, żeby kilku osób można było.
Jak już się to wszystko skończy i wtedy zrobimy sobie imprezkę i będziemy się dzielić tym wszyscy, którzy dostali jakikolwiek artbox.
Tak,
A jeśli na przykład ktoś będzie chciał zamówić taki artbox gdzieś tam w świat, to będzie mógł się chyba zdjęciem pochwalić tutaj do nas, nie?
oczywiście. I my mamy tutaj zapas, nad tym pracujemy, żeby usatysfakcjonować.
No, tutaj mamy bransolety, tam widzę, tam już są, patrzę, po kartony wisiory i jeszcze parę innych projektów, nie?
Tam mamy wysiory i jeszcze, tak, jeszcze parę innych projektów.
No.
I najprzyjemniejsza część, że też nie potrzebujesz e, podłączenia do sieci.
Do sieci. Nie musisz nic sprawdzać, czyli na przykład jeżeli ja jestem takim zupełnym, zupełnym laikiem, nie umiem nic, ale, ale zakładamy, zakładamy taką sytuację, że ja nawet nie wiem, co to jest y, ścieg i jak wygląda, nie wiem, najprostszy ścieg fastryga, to ja będę musiała czegoś szukać, czy wszystko będzie w tej instrukcji?
Trudno w to uwierzyć. <laughs> Zakładamy. To tutaj tu jest w tej instrukcji nie tylko krok po kroku, co masz zrobić z tymi materiałami, które dostajesz razem w pudełku, ale też jest podstawowa informacja, jeśli nie umiesz e, ręcznie szyć, no to się nauczysz
Mhm. Aha. Aha, czyli jest też, mogę się nauczyć. Super.
i wszystko jest wytłumaczone wraz z inspirującymi cytatami mądrych ludzi, które też my <laughs> przygotowaliśmy specjalnie na...
Aha. No tak, tak, przygotowałyśmy, przygotowałyśmy, to prawda.
Tak.
Ja myślę, że to jest fajny pomysł takiego artboxa, nie?
No i tak to wygląda, ale jeszcze więcej powiem. E, jeśli osoba, ktokolwiek nazbiera całą serię naszych artboxów, to też e, zosta- te, to też jakby a, nazbiera dla siebie, tak, dla, będzie miał taki, wiesz, wielokrotnego użytku e, instrukcja, też inspiracja, bo rzeczywiście jak robisz, robisz, a później możesz po prostu zapomnieć, co tutaj do czego, a tutaj masz wszystko pod ręką i to zostanie z tobą i można jeszcze wiele rzeczy zrobić.
Muszę te zeszyty włożyć do skoroszyta i skoroszytu jakiegoś i mieć taki... Dokładnie. Mhm. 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 No dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj ta bransoletka to ci ewidentnie pasuje do... Kolorystycznie się wpisała w ten. Czekaj, nie machaj tak tą ręką, bo nie mogę tu z tego, wiesz.
No to złapaj ostrość.
Bo i tak chcę złapać ostrość, no.
<laughs> I też to taka bransoletka w stylu
Mhm. Czyli zapraszamy do Szarego Ganku wirtualnie i niewirtualnie, żeby poszukiwać czegoś takiego, co się nazywa ARTBOX. Mogę tutaj.